No dobrze, a jak wygląda proces zakupowy z perspektywy klienta? No bo przecież to niezwykle istotne, co widzi klient, jakie dane może uzupełnić, z jakich metod płatności może skorzystać i o co chodzi z tymi kontami EasyCart. Przyjrzyjmy się temu na praktycznym przykładzie, który zrobiliśmy. Czyli mamy tutaj jakiś landing page, który stworzyłeś, stworzyłaś, który na przykład reklamuje Twojego e-booka, którego można kupić w rozmaitych wariantach. Teraz klikając sobie w różne warianty e-booka, na przykład kup 4 e-booki, czy kup ten wariant, ten klient jest automatycznie przenoszony do koszyka. Więc teraz już widzi koszyk, w którym może mieć albo jeden wariant aktywny, zaznaczony, albo wiele wariantów, jeżeli tak ustawiliśmy nasz produkt. Następnie przechodzi do wyboru tego odpowiedniego wariantu, przegląda opcje, tutaj ma oczywiście dostępne informacje o tym, jeśli jest trial, to ma informacje o tym, na jak długo, jeśli jest cena netto, cena przekreślona. Tutaj wszystkie te rzeczy się oczywiście wyświetlają w zależności od wybranej ceny. Następnie przechodzi do sekcji dane płacącego. I teraz ja jestem w sytuacji, w której kiedyś kupowałem coś już na EasyCart. To ogromna siła EasyCart, że wszystkie osoby, chyba że są to zakupy anonimowe, ale zdecydowana większość osób, które kupuje cokolwiek przez EasyCart, automatycznie trafia do tak zwanej sieci EasyCart. I ta sieć EasyCart polega na tym, że są to osoby, które mają już u nas zapamiętane dane i mogą kupować jednym kliknięciem. I to, co jest fantastyczne, to nie tylko ta osoba może kupować jednym kliknięciem, jeśli kupowała wcześniej coś u ciebie, ale mogła kupować od zupełnie innego sprzedawcy, których mamy setki i mogła kupować nawet 2 lata temu, a dzisiaj wchodzi na twój koszyk i ma już wszystkie dane uzupełnione i może jednym kliknięciem zrealizować płatność. W naszej sieci już po 3 miesiącach prywatnej bety było ponad 7000 osób. Teraz mogą to być dziesiątki czy setki tysięcy osób, które po prostu płacą u ciebie jednym kliknięciem i jednocześnie takie podejście do tematu w zasadzie eliminuje konto gościa. I jest to najlepsze, co może być dla e-commerce z tego powodu, że tak naprawdę daje nieograniczone możliwości nie tylko jeśli chodzi o łatwość transakcji, ale też o to, że jeśli chcesz brać udział w tej wymianie klientów i po prostu korzystać z tych płatności One Click, to tak naprawdę zupełnie inny sposób możemy na przykład też ratować koszyki, bo taka osoba, która wystarczy, że weszła na tą stronę i odświeżyła sobie ten koszyk, my już wiemy, że ona tam była i my wiemy, kto to jest. Nie musiała nawet uzupełniać żadnych danych. W związku z tym możemy spróbować wysłać jej maila, czy w jakiś inny sposób uratować koszyk, o ile oczywiście wcześniej wyraziła na to zgodę w jakiejś innej transakcji. Więc mamy te dane uzupełnione I teraz faktycznie jednym kliknięciem można dokonać płatności. Jeżeli ta osoba kupuje po raz pierwszy, to zamiast tej możliwości potwierdzenia, tak naprawdę widzi coś takiego, widzi taki koszyk. I wtedy powinna uzupełnić oczywiście te dane. Na przykład w przelewach 24 mamy imię, nazwisko i adres e-mail, te dane wymagane. Jeżeli włączysz więcej pól, oczywiście dla jakiegoś wariantu, na przykład pola adresowe, one też będą do wypełnienia, lub może wypełnić sobie dane karty. I ja tutaj akurat jestem na wariancie sandboxowym, czyli jestem, pokażę Ci adres, jestem na domenie sandbox easycart.pl, w związku z tym w tej wersji koszyka nie będziemy pobierać opłat, to jest taka wersja testowa, nie jest to wersja produkcyjna. I teraz zobacz, co się stało w momencie, gdy wybrałem e-mail, który jest istniejącym mailem, który kiedyś cokolwiek kupował na EasyCart. Mamy informację o tym, sprawdź swoją skrzynkę e-mail, wysłaliśmy Ci maila, który umożliwi zalogowanie, czyli na maila przyszedł mi teraz link do zalogowania, gdzie mogę otworzyć sobie skrzynkę, kliknąć w niego i zostanę już zalogowany i te moje dane zostaną znów przypomniane. Natomiast mogę po prostu powiedzieć nie, dzięki, wpiszę dane ręcznie i po prostu ręcznie wpisać sobie dane karty. I ja wpiszę sobie dane karty testowej. Na sandboxie możemy testować właśnie takim numerem karty, dowolną datą w przyszłości, dowolnym kodem ZIP i CVV. I możemy oczywiście jeszcze podać NIP, czyli z punktu widzenia klienta wystawianie faktur przez EasyCart sprowadza się do tego, że wpisują oni swój numer NIP, czyli numer, który jest poprawny, a my automatycznie pobieramy wszystkie dane do faktury i w zależności od tego, czy korzystasz z naszego billingu, czy na przykład z integracji z WFirmą i firmą, fakturownią, no to tam przekazujemy te dane i faktura jest wystawiana oraz będzie też dostarczona do klienta w mailu z podziękowaniem za transakcję. Teraz musi zgodzić się na podstawowe regulaminy i polityki prywatności i po prostu klika płacę, dokonując transakcji. Jeżeli wybrałby opcję przelewy 24, zostałby po drodze oczywiście przekierowany na Blika czy do banku, no i wtedy powróciłby na naszą stronę z zamówieniem zrealizowanym. Jeśli ten produkt, który mamy, zawierał jakieś pliki do pobrania, będzie można go łatwo stąd pobrać. Jeśli nie, można oczywiście z poziomu tej strony, tak jak to mieliśmy przy definicji naszej strony podziękowania, można przekierować na jakąś dowolną Twoją stronę z określonym czasem, z dodatkową treścią lub bez. Więc generalnie użytkownik w zależności od tego, co zrobisz na stronie, jaką konfigurację wykorzystasz na stronie podziękowania, będzie widział tutaj Twoje treści, będzie widział może inny przycisk jeszcze, który skonfigurujesz i podsumowanie zamówienia. Albo jeżeli użyjesz przekierowania bez tej naszej strony, po prostu od razu zostanie przeniesiony na dowolną Twoją stronę, którą podasz jako stronę podziękowania. W takiej sytuacji użytkownik otrzymał również od nas maila.
I w tym mailu jest dokładnie to, co znajduje się w sekcji e-mail po zakupie. Jest to mail z podsumowaniem zakupu, który zawiera, jeśli korzystasz z naszego billingu, zawiera możliwość pobrania faktury, zawiera również dane logowania na EasyCart, jeśli nie jest to zakup anonimowy, zawiera możliwość pobrania produktu, jeśli produkt zawierał jakieś pliki, oczywiście podsumowanie, zapłacona kwota i tak dalej. Ten mail możesz odrobinę zmodyfikować, zmieniając ten nagłówek oraz treść i zostanie on wysłany natychmiast po zakupie. I taką wiadomość z danymi na EasyCart użytkownik może wykorzystać w dowolnej chwili, aby zalogować się do swojego panelu. Tutaj jest taki link, przejdź do panelu. I po kliknięciu tego przycisku przejdź do panelu, użytkownik zostanie przekierowany na nasz panel. I to jest panel, który docelowo jest dostępny pod domeną app.easycart.pl, czyli w mailach użytkownicy będą mieli właśnie ten adres app.easycart.pl. Tutaj będą się logować tymi danymi, które im wysłaliśmy, ale uwaga, jeżeli dokonali właśnie transakcji, to automatycznie ich logujemy, co sprawia, że mogą bezpośrednio od razu tutaj przejść bez wpisywania jakichkolwiek haseł i tutaj mogą zarządzać swoimi produktami, mają swój profil, mogą uzupełnić dane do faktur, mogą tutaj, jeśli są to subskrypcje, mogą na przykład przełączać się na inne plany, mogą też anulować plany. Zwróć proszę uwagę na to, że mamy bardzo czytelne komunikaty, do kiedy będzie dostęp, co się stanie, jak anulujesz, co się stanie, jak przełączysz. Mogą też modyfikować swoje metody płatności. W końcu mogą pobierać potwierdzenia zakupu oraz faktury. Jeżeli korzystasz z usługi Easy Billing, to wszystkie faktury są tutaj dostępne dla klienta. Co więcej, klient, jeśli korzystasz z Easy Billing, ma również możliwość wnioskowania o zwrot, a także wnioskowania o zmianę danych na fakturze. I z usługą Easy Billing my wystawiamy faktury za Ciebie, o czym powiem w osobnej lekcji, ale też procesujemy wszystkie wnioski o zwroty, o korekty, wszystkie wnioski z tego panelu. Jeżeli nie posiadasz tej usługi, to po prostu wnioski o zwrot lądują na Twoją skrzynkę, czy w inny sposób je przekazujemy, tak jak się umówimy. W każdym razie tutaj są wszystkie dane tych produktów, którymi oczywiście klienci mogą sobie przeglądać, mogą zarządzać tymi produktami i mogą oczywiście też na przykład pobierać pliki, jeżeli do danego produktu jest dołączony plik, tak jak w tym przypadku e-book, to mogą oczywiście sobie go pobrać. Ty masz też wpływ na to, jak prezentuje się ta sekcja, sekcja z informacjami przy produkcie i możesz tutaj dodać szereg informacji. W panelu sprzedawcy robi się to po prostu w ustawieniach produktu i w treści długiego opisu. Wtedy możesz przekazać tutaj szereg jakichś ważnych danych, na przykład o tym, jak funkcjonuje taki produkt. Czy jest możliwe, żeby klienci w ogóle nie mieli tych danych logowania i żeby nie zakładać im konta? Tak, jest to możliwe, ale jest to możliwe, jeśli w produkcie oznaczysz to, że chcesz umożliwić zakupy anonimowe i wtedy jest to możliwe tylko dla produktów, które kupuje się one time, czyli dla takich jednorazowych zakupów. W przypadku subskrypcji nie jest to możliwe, bo proszę zwrócić uwagę na to, że to właśnie w panelu EasyCart użytkownik zarządza wszystkimi swoimi subskrypcjami. Czyli nie mógłby po prostu anulować subskrypcji, czy nie mógłby nimi zarządzać, gdybyśmy nie dawali mu dostępu do tego panelu.
Natomiast pytanie, które też często się pojawia, czy mogę ten panel tylko z moim produktem, a nie ze wszystkimi, które są, embedować sobie na stronę z moim logo jako white label. I mam tutaj dobrą wiadomość, ponieważ pracujemy nad tym i jeżeli chcesz to przetestować, to proszę odezwij się do nas i zobaczymy, jak to będzie u Ciebie wyglądać. Więc generalnie to jest panel klienta, w którym znajdują się wszystkie te rzeczy, w którym można zarządzać swoim profilem, w którym można na przykład ustawić sobie dane do faktur i te dane do faktur będą automatycznie brane pod uwagę przy kolejnych zakupach, w którym można zrobić sobie domyślną metodę płatności, która zostanie użyta do każdego kolejnego zakupu, no i w końcu oczywiście usunąć konto. To usuwanie konta, też ważna informacja, wiąże się z tym, że poprosimy użytkownika, żeby potwierdził nam, że jest świadomy tego, że utraci nie tyle wszystkie swoje produkty, ale na pewno wszystkie swoje subskrypcje, bo będziemy musieli je anulować w momencie usunięcia konta, no bo nie miałby jak nimi zarządzać, więc to też jest istotna informacja. No i w końcu, jeśli jednocześnie jesteś merchantem i klientem, czyli jeżeli kupujesz przez EasyCart od innych i sprzedajesz innym, to masz tutaj taką opcję do wyboru, możesz przełączyć się w każdej chwili z tego panelu klienta na panel sprzedawcy i zarządzać swoimi produktami. Każdy klient ma oczywiście też możliwość przejścia do edycji profilu, no i tak jak wspomniałem, edycję swoich produktów i subskrypcji. Tak jak wspomniałem i tak jak pewnie już wiesz, mamy produkty testowe i mamy produkty produkcyjne, czyli te, które biorą kasę albo te, które nie biorą kasy. Te, które nie biorą kasy, są na domenie Sandbox i również ten panel klienta jest na domenie Sandbox, czyli na sandbox.easycart.pl będziesz miał wszystkie produkty, które kupiłeś w trybie testowym, a na domenie app.easycart.pl będziesz miał wszystkie produkty, które kupiłeś w trybie produkcyjnym, czyli takim, który faktycznie pobiera kasę z konta. Więc tak to wygląda z punktu widzenia klienta. Oczywiście jeszcze jednym aspektem z punktu widzenia klienta jest to, że otrzymuje maile transakcyjne. Maile transakcyjne możesz w całości wyłączyć, ale nie polecamy tego robić. Są to maile, które są ważne z punktu widzenia klienta i jego zaufania. I te maile transakcyjne będą wysyłane na różnych, rozmaitych etapach współpracy z tym klientem. Zwłaszcza tych maili jest więcej, jeśli klient ma subskrypcję, bo wtedy notyfikujemy go na przykład o kolejnych odnowieniach, o nieudanych próbach odnowień itd. Natomiast w przypadku zakupów one time w zasadzie klient dostaje od nas ten e-mail po zakupie, który możesz zmodyfikować. I to chyba cała perspektywa klienta, którą chciałem Ci pokazać. Bardzo istotne jest to, że my też staramy się budować zaufanie klientów do marki EasyCart i chcemy, żeby korzystając z tego panelu było to dla nich bardzo wygodne, że na przykład mogą sobie ustawić jedną kartę, którą opłacają i która jest zapamiętana, wszystkie kolejne produkty. Umożliwiamy im też ciekawe funkcje, które będziemy sukcesywnie rozszerzać, na przykład o możliwość pobrania zbiorczo wszystkich faktur na koniec miesiąca za wszystkie produkty, które mają i jeszcze masę innych udogodnień. No a przede wszystkim to, co powinno Cię zainteresować, to to, że będziesz mógł oczywiście na swoje życzenie, możesz wziąć w tym udział lub nie, Ale brać udział w naszym marketplace produktów, gdzie klienci, którzy wyrażą na to zgodę, będą również otrzymywali oferty o nowych produktach, które wyprodukujesz i będziemy również tworzyli bardzo fajny feature związany z upsellami Twoich produktów. Więc jeżeli będziesz chciał brać udział w naszym marketplace i sieci EasyCart, to my zapewnimy Ci również mnóstwo sprzedaży, które inaczej nie trafiłyby do Ciebie przez to, że będziemy mogli oferować i proponować klientom w ich panelu EasyCart, ale też na inne sposoby Twoje produkty. Dzięki serdeczne za uwagę i do usłyszenia.